Siema, siema, z tej strony Janek coś tam, coś tam, Janek Milka, Johnny Milka. No i dzisiaj wam pokażę w tym odcinku, jak zrobić play, opcje i swój profil na Roblox Studio oczywiście. No i zaczynajmy. Dobra, jestem na Roblox Studio, więc tworzycie to part. Wiecie, part. W tamtym odcinku wam pokazywałem. W tym odcinku wam pokazywałem, jak to stworzyć to part. No i teraz na skrypcie napiszcie coś takiego. Mam nadzieję, że to jest za dużo, ale za dużo. Tylko na tym skrypcie coś takiego, tylko klikacie w part i internet obiekt, no i skrypt. No i to sobie kasujecie. Ja wam dzisiaj napiszę w komentarzach, żeby tak długo nie pisaliście, bo to wam zajmie 20, nie wiem, 500 lat. No i wiemy, no dobra. No i teraz co robimy? Tworzymy sobie gdzie jest to stary? Dobra, tworzymy sobie to stary, nie wiem, jak to nazwać, coś tam, jak to nazwam. Tak, jakieś stare wuj, nie wiem. I teraz prama, line, a tak, ładnie, o tak. No i tutaj tak. No i teraz sobie uruchomię projekt, żeby było szybciej. Dobra, tutaj sobie weźmy niebieski, taki niebieski, o taki, no, taki, o. No i teraz sobie tworzycie button. Gdzie jest ten jakiś dziwny button? Dobra, button, taki przycisk i tutaj będzie play. Dobra. O. Play. Dobra. Kolor będzie niebieski. Taki niebieski. Dobra. Dobra, to zróbmy to szybciej, w takim tempie trochę uspieszonym, jakoś tam, nie wiem. Nie, sobie tylko, kurde. Co ja teraz zrobiłem?
Dobra. Na tym play play time to color red. Dobra, nie mówię po angielsku, sorry, bo wy nie zrozumiecie na 100%. No i na tutaj sobie piszecie. Play, o Jezus. L, A, I, S. Apps, ja sobie to skopiuję. Dobra. Jak z tego teraz mam wyjść, to ja nie wiem. Dobra. To tutaj. Kurde. Dobra. V, E. O. Dobra. <clears throat> Więc teraz dalej weźmy sobie, stwórzmy. Teraz tutaj już jest napisane, teraz następny button. A to nie mam button. Dobra, gdzie jest button? Mamy button. Teraz opcję stwórzmy sobie. Apps. Dobra. Teraz sobie weźmy coś tam. To znaczy coś innego. O. Dobra. Dobra. T, I, W. Dobra. Jak tutaj sobie powiększę, tylko tak szybko w tempie. Dobra, ale powiększymy sobie tak szybko. O, już. No, o, dwa, może być, ale teraz sobie. Dobra. To już jest wpisane. Nie wiem, co ja piszę. Taki, jak się dobra, taki, jak, dobra, ale teraz to, gdzie to, dobra. Następne profil.
Dobra. X. No i dobra. Niestety nie. P, O, P, I, E. Sorry, tam trąbi jakiś pociąg, nie wiem. Pociąg. Nie wiem. Pociąg taki train. Dobra, czerwony. Dobra. Dobra. Taki może być. No i teraz sobie to powiększmy. Sorka, dobra. Mogę sobie przecież tak powiększyć. Taki wielki jak jakaś parówka. Tylko co to jest? Jakieś to pomniejszyć, to jest jakieś wielkie jak parówa. Dobra, co będzie w setting? To więc teraz się tym zajmiemy. Tylko trzeba najpierw usunąć profil też. A, nie mogę. Dobra. Tekst ten. Dobra, najpierw trzeba wszystko usunąć. Dobra, i teraz Jezus, o! <clears throat> Dobra. Ups. Dobra. Więc teraz sobie stwórzmy to. Dobra, projekt. Projekt, a... No i projekt. Projekt to jakiś tam projekt. Taki brązowy jak jakiś głów. Dobra. Okej.
Teraz tutaj. Tik. Tik, chat sobie wpiszę. L, I, D. Co tam? L, L, O. W, I, E, wait, wait. Kurde. G. 23, nie, 23. No i C, O, S, T, A. Dobra, bez przesady. C, T, T. X, D. Dobra. A nie wiem, dlaczego się to tak nazywa. Nie wiem, ale nie wiem. Teraz sobie włączymy. Dobra, tutaj muszę pozamieniać. Dobra, tutaj sobie tak. O tak. Dobra. I teraz jeszcze. Dobra. Więc teraz sobie welmy stwórzmy. Aż kurde, kurka. Jak to teraz to ma? Dobra. Dobra, tutaj będzie pistolecik. I tutaj następny pistolecik. Dobra, no teraz na skrypcie zajmijmy się. Dobra.
Ups, ja, lubka, kurka, która kurka była sobie bomba, wpadła do piwnicy. Dobra, teraz P, A, T, R, E, A, K, S, T, R, E, G, I, I, G, E. Dobra, widzowie, poczekajcie. Dobra. Teraz weźmy sobie, wypróbujmy na play, czy to będzie działać. Jest, działa. Działa, działa pięknie. Po prostu cieszę się, działa. Tutaj jest wszystko ładnie. Info name. Nie da się kliknąć, bo nie wiem, co zrobiłem. Coś tam zrobiłem. Tylko teraz pytanie, czy się dało kliknąć w play. Dobra. Da się, nie wiem, dlaczego to jest jakiś skip. Dobra. No i mam nadzieję, że to na tyle w tym odcinku, w jakimś tam odcinku, więc dobranoc, bo jest 10. Więc pa, żegnam się i dobranoc.